Nie gadaj.
No Jack, kupi!
Debil wywalił w lampę.
Ja pierdolę. Nie, dobra, stój, Jack, stój. Stop. Jak kompas, stój.
On to żaden boler ziom, zachowuje się jak dzicz. On to żaden boler ziom, zachowuje się jak dzicz. Ja, okej. On to żaden boler ziom, zachowuje się jak dzicz. Pizdy strzela jak wariatki w zakładce z tytułem Squirt. Na policję lubi chodzić i donosić, bo to snitch. Suko to, że ci tłumaczę, co mam w głowie, to nie flirt. Znowu błąd w symulacji, życie w bugach tak jak glitch. Ona znowu nie ma racji i mi wkręca jakiś kit. Zrobię se życie z wakacji, parę faktów to nie mit. Odejdź ode mnie, przepadnij, I don't wanna play your shit. Fioletowa noc, mówili, że będę nikim. Teraz te same osoby pierdolone w narkotyki. Potrzeb jedyne co trzeba, no to zgarniać grube pliki. Ona to pancer ty szczur, nie jebana myszka Miki. Ha ha ha, czapuri ojebałem z rana i mam w planie ugotować dobre gówno, może nie pójdzie w szufladę. U ciebie napięta atmosfera jak w Afganistanie. Powiedz o słowo za dużo fajo, dostaniesz lanie. Twój przyjaciel wydyganie się zachowuje jak hoł. Zamiast pomóc se nawzajem, to z życia robicie złom. Znowu piszą kurwa, że na necie widnieje mój klon. Ja nie słucham tu was śmiecie, moja bania to mój schron. Twój przyjaciel wydyganie się zachowuje jak hoł. Zamiast pomóc se nawzajem, to z życia robicie złom. Znowu piszą kurwa, że na necie widnieje mój klon. Ja nie słucham tu was śmiecie, moja bania to mój schron. On to żaden boler ziom, zachowuje się jak dzicz. Pizdy strzela jak wariatki w zakładce z tytułem Squirt. Na policję lubi chodzić i donosić, bo to snitch. Suko to, że ci tłumaczę, co mam w głowie, to nie flirt. Znowu błąd w symulacji, życie w bugach tak jak glitch. Ona znowu nie ma racji i mi wkręca jakiś kit. Zrobię se życie z wakacji, parę faktów to nie mit. Odejdź ode mnie, przepadnij, I don't wanna play your shit.
Każdy kaleka czeka, żeby zabrać moment nasz. Czy cię to boli tak, że zaraz dotkniemy gwiazd? Pierdolisz za plecami, czemu mi nie powiesz w twarz? Widow na szczycie półki, najlepszy egzemplarz. Robię swoje na osiedlu, a ty znowu robisz nic. Jesteś zwykłym żulem, pizdo, nie nazywaj się O G. Chciałeś rzucać jak Harden, ale gdzie jest twój skill? Nowa parka na mnie to Alexander McQueen. Pierdolonym błędem było tykać tamtą rurę. Myślała, że to miłość, a ja chcę tylko jej dziurę.